Ja pierdzielę. Monster? Jeszcze jeden Monster. Rain? I teraz dołącza do tego Burn. Ale jestem podjarany. Ciekawe, czy będzie taki dobry jak wszystkie te monsterki i produkty monsterowe do tej pory. Siemano ekipa, witam was serdecznie. Burn Watermelon. Zero cukru. Nastał ten czas, nastała ta pora. Co ja mogę o tym powiedzieć? Oprócz tego, że od puszki Burna Peach jedyną różnicę, jaką możecie zobaczyć, to jest tylko przy ogniu. Smak arbuzowy. Rynek energetyków zaczyna być coraz bardziej zalewany właśnie różnego rodzaju energetykami o smaku arbuza. Kiedy arbuz został tak popularny? Kiedy Red Bull wypuścił, bodajże to był Summer Edition o smaku arbuza, albo to był pierwszy arbuzowy, albo to był, albo to był w pierwszej tej serii tych czterech smakowych energetyków. Oczywiście jednego mam tutaj, to był ten jagodowy. No i co? Jeżeli chodzi o wartości odżywcze, to prawie nic się nie zmienia. Tak samo sześć kalorii w dwustu pięćdziesięciu mililitrach, tak samo je... Nawet dobra, no nie tak samo. Zmiany zaczynają się już przy węglowodanach i ilości soli. Węglów mamy jeden i dziewięć grama, żadnych cukrów. Soli trzydzieści jeden dziesiątych grama. A jeżeli chodzi o witaminy, jedenaście miligramów niacyny, czyli witaminy B trzy, kwasu pantotenowego B pięć, cztery i dwa miligrama, B sześć jeden miligram, a witaminy B dwanaście jeden i osiem mikrograma. Dowiedziałem się, co to jest. Kurde, to było takie łatwe. Ja jak to przeczytałem, to złapałem się za głowę tak jak teraz. No a jeżeli skład benzoesan sodu musi być, barwniki. Jeden z nich na pewno to jest ta czerwień. Nie wiem, nie pamiętam, jak ona się tak do końca nazywa. Kurde, to była tak złożona nazwa, że nie potrafię jej powtórzyć, ale E sto dwadzieścia dziewięć, E sto dwadzieścia dwa. Nie mogą, kurde, zrobić energola, który jest barwiony tym Naturalnymi barwnikami. No. E sto dwadzieścia dziewięć, E sto dwadzieścia dwa mogą mieć negatywny wpływ na aktywność i skupienie uwagi u dzieci. Dzieci już tego pić nie będą, więc co? Dobra, my już się w politykę nie mieszajmy. My otwórzmy to i sprawdźmy. Smak arbuzowy, nowość. Tu już wybrałem też najlepszą puszkę. Jaka ta partia do tej żabki, której poszedłem, przyszła? Tych Burnów Watermelon, no kurde. Tu jakieś obdrapane, no. No, powinno być widać, ale tu jest kurde obdrapane, tutaj trochę obite. Dobra. Jak na pierwszą puszkę to mogłaby być lepsza. Wybierałem najlepszą, przypominam. No pachnie arbuzem, pachnie takim arbuzem jak takie typowe energole o smaku arbuza. Nie ma tutaj żadnej głębi. To w sumie przypomina trochę zapach arbuzi. I trochę tu truskawką czuć. O nie! Jeżeli to będzie truskawka arbuz, ale tylko obrandowane nazwą arbuza, załamie się. Czech, co? Kolor jest taki bardziej podchodzący pod róż. To nie jest taka czerwień, jak masz przy przypadku innych energetyków arbuzowych. Ja tu się trochę boję, że to może być truskawka arbuz. Ale okej. Mamy już jednego truskawkę arbuza. Czy to nie? To był arbuz kiwi. Popierdzieliły mi się owoce. Ma, ale chyba gdzieś tam był. A, to były w Ameryce, jak oglądałem Caffeine Mana. To on testował sporo właśnie takich truskawkowo-arbuzowych energoli. Ogólnie też rynek tych soków stoi tym smakiem. Ale cóż, sprawdźmy, jak to smakuje. Mam nadzieję, że tutaj nie będę czuł żadnej truskawki. Bo przy tym Burnie Peach tam dawałem adnotację, ale pod koniec już było czuć tylko i wyłącznie brzoskwinie. Musiałem sobie ubzdurać to mango. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
No nie jest źle. Smak arbuza jest mocny, mocnawy. Musiałbym jeszcze łyka wziąć. Dobra. Mam już. Dobra, no. Jeżeli ma być szczery, nie jest tak intensywny jak przy przypadku Reserve'a. On jest bardzo podobny do takiego Reserve'a. Tylko że z, od, tak z jedną czwartą zmniejszoną ilością arbuza. Smaku arbuza. Bo to można liczyć jako taki Reserve, tylko że Reserve ma cukier. O, i właśnie ze dodanym słodzikiem. Jak to jest sytuacja ze słodzikami? Sukraloza, acesulfam. Dobra. Ej, nie ma w ogóle katastrofy też i tutaj, jeżeli chodzi o słodziki, ale tutaj jest o wiele bardziej wyczuwalne to palenie w gardle. I nie wiem, czy to naprawdę nie jest spowodowane chyba wyższą ilością tauryny? Nie wydaje mi się, że tauryna w wielu przypadkach jest na piątym miejscu. Czy nawet czwartym. Kurde, muszę odkryć, co powoduje to palenie. Bo zwiedziłem pół internetu i na stronach, gdzie opisują Burna, nie ma nic na ten temat. Nawet w wiki jest tylko powiedziane, że to jest Burn, to jest produkt Monstera, to jest po prostu energetyk z szeroką gamą smaków. W ogóle gdzieś tam istnieje Burn o smaku wiśniowym. Jego jestem najbardziej ciekaw. Ale wracając tutaj, smakuje bardzo podobnie do Reserve'a. Jeżeli do Reserve'a dodalibyście właśnie ten blend burnowy, który powoduje palenie takie w tym podniebieniu, odcięliście tak jedną czwartą tego smaku arbuza, wyszłoby wam właśnie coś takiego. A, odcięliście cukier, bo Reserve ma w sobie cukier, a Burn, ten konkretny, jest bez cukru. Odcięlibyście cały cukier, dodalibyście właśnie acesulfam sukralozę, wyjdzie wam coś takiego. Jakbym to rankingował z innymi napojami arbuzowymi, Miałem takie skojarzenia, czy to może być smak arbuzi, ale arbuzi był strasznie tłumiony przez cukier. W sumie jak go dorwę, to wtedy się wypowiem. Na razie tutaj mamy, kurde, porządny energetyk o smaku arbuza. Pozory naprawdę mogą mylić. Jest to palenie bernowe w, w podniebieniu. O wiele bardziej intensywne aniżeli przy peach, aż jeszcze raz się upewnię. O, teraz to już dopiero poczułem. Bo tak przy tym peach było strasznie stłumione, tak tutaj jest podniesione i to naprawdę, jakbym to miał tak porównać, okej, do innych Burnów, tylko oryginalny był takim najbardziej intensywnym, jeżeli chodzi o właśnie to palenie, tak to by postawię na drugim miejscu, a z innymi arbuzowymi tak trzecie, czwarte musiałbym zobaczyć to, więc poczekajcie. Okej, jestem i patrząc po tym, smakuje mi mniej od Reserve'a właśnie, ale bardziej od właśnie Rockstara, tego najnowszego arbuzowego, który swoją drogą pojawił się u mnie w Lewiatanie. Jestem ciekawy, czy jak tak dalej pójdzie, to te nowe Tigerki Placebo i ten Mojito też się może pojawią tak szybko w tym, w Lewiatanie u mnie. No i cóż, ja bym to właśnie postawił pomiędzy tym Rockstarem, a tym Monsterem Reserve. Według mnie naprawdę myślałem, że będzie gorszy. Ale tak już spróbując, wiedziałem, że to może być... Ale już tak wąchając, myślałem, że to będzie jednak shit. Że to będzie takie, mm, mogło być gorzej, mogło być lepiej. No, Burn produkt od Coca-Coli, od Monstera, mogło być, kurde, naprawdę kozak, ale to naprawdę jest kozak. Czwarte miejsce zasłużone. No i co? To by było na tyle. Czekam, aż tego Burna wprowadzą do innych sklepów, bo tego Fruit Punch naprawdę szybko wprowadzili, bo to bodajże trzy tygodnie czy nawet miesiąc po tym, jak była jego premiera, to ja już go znalazłem w sklepach. I zawsze jak wchodzę do sklepu i są Burny, zawsze biorę Fruit Punch. Naprawdę mi zasmakował. Naprawdę jest co wybierać. Dobra. Widzimy się następnym razem, bo ja już się rozgaduję, a wy tego wiem, że tego naprawdę nie lubicie.